Hugo to interaktywny program telewizyjny dla dzieci, którego bohaterem jest troll Hugo. Program powstał i zadebiutował w Danii w 1990 roku, a następnie był emitowany w ponad 40 innych krajach świata na zasadzie licencji. W Polsce program emitowany był w latach 2000 do 2009 na antenie Polsatu. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak powstał Hugo, w jaki sposób troll poruszał się na ekranie, co oznaczał komputer multimedialny i jaka była szansa na dodzwonienie się do programu. Jeżeli chcesz wesprzeć mój kanał, oglądaj materiał do końca oraz nie zapomnij go ocenić i skomentować. Uczestnik teleturnieju ma za zadanie pomóc Hugo w uwolnieniu jego żony Hugoliny oraz trójki dzieci, Rity, Raty i Ruty, uprowadzonych przez złą czarownicę Scyllę. Widz steruje postacią na ekranie telewizyjnym za pomocą telefonu. W pierwszej części gry należy dotrzeć szczęśliwie do siedziby Scylli, by następnie oswobodzić z jej rąk rodzinę Hugo. Celem gry jest zdobycie jak największej liczby diamentów oraz dotarcie do mety, gdzie na gracza czeka finałowa rozgrywka i szansa na wygranie nagrody głównej. Program został premierowo wyemitowany 3 września 2000 roku w Polsce. Pora emisji programu wielokrotnie się zmieniała. Początkowo był emitowany w niedzielę rano, następnie program przeniesiono na sobotnie poranki. Ponadto w latach 2002 do 2006 w sobotnie poranki emitowany był turniej rodzin Hugo Family. W latach 2003-2004 pojawił się Hugo Express, emitowany w dni robocze o 17:30 i w tej wersji kilku graczy walczyło w jednej grze. Ostatni odcinek programu został wyemitowany 28 lutego 2009 roku. Telewizja zdecydowała o zdjęciu programu z wiosennej ramówki Polsatu na skutek zmian programowych, drastycznego spadku oglądalności i wygaśnięcia na nią licencji. Innym powodem anulowania programu przez stację jest niska suma pieniędzy na kolejne jego odcinki. Program prowadził kolejno Wojciech Asiński, Andrzej Krucz, Aleksandra Woźniak i Piotr Galus. Głosu postaci tytułowej użyczał Andrzej Niemirski, później był to Mariusz Czajka. Od listopada 2003 roku wydawany był miesięcznik dla dzieci Świat Przygód z Hugo oraz seria książeczek do kolorowania Baw się i koloruj z Hugo. Na podstawie programu wydano także książki, np. Troll Story oraz zeszyty Księga Labiryntów z Hugo, a także dwa programy do tworzenia własnych komiksów z Hugo. Troll został też symbolem szeregu produktów spożywczych, m.in. lodów, chrupek, chipsów, soków i jogurtu. Powstało również wiele gier Hugo na komputery i konsole, a także telefony komórkowe. W większości są to gry platformowe lub logiczno-edukacyjne. W Polsce wydano serię gier z Hugo. Ich dystrybutorem jest firma Cenega. Twórcy nie wiedzieli do końca, jak ma wyglądać format programu. Głos głównego bohatera w pierwszym programie nie był taki jak później. Dopracowywano go przez kilka kolejnych odcinków. Szukano charakterystycznego zaśpiewu, który odróżniałby Hugo od innych bajkowych postaci.
Andrzej Niemirski wspomina, że użył kiedyś głosu Hugo na sopockim molo. Błyskawicznie napadły na niego dzieci, które chciały autografów. Mała dziewczynka, gdy usłyszała jego głos, rozpłakała się. Postanowił wtedy więcej tego nie robić. Mowa to jedno, a co z gestami? Hugo mrugał, ruszał rękami, obracał głową, a jego usta układały się tak, jakby kolejne słowa faktycznie wypowiadał telewizyjny stworek. Rąbka tajemnicy uchylił Mariusz Czajka, który animowaniem tej postaci zajmował się od 2005 do 2009 roku. Miał on specjalny kask, który przypominał te noszone przez hokeistów. Wyposażony był w czujniki zbierające grymasy z jego twarzy, miał również pod ręką joystick, który kierował głową Hugo i specjalny czerwony guzik, dzięki któremu Hugo mrugał. Był to ten sam system, którego używali we Władcach Pierścieni do ożywiania postaci. W zależności, którą grę wylosowano, Hugo skakał po lianach, jeździł na strusiu lub w rozpędzonym wagoniku we wnętrzu wulkanu. Organizował walkę owadów, a nawet pływał w głębinach oceanu. Sterował nim gracz, naciskając odpowiednie klawisze telefonu. Czwórka w lewo, szóstka w prawo, dwójka do góry i ósemka w dół. Po drodze warto było zbierać diamenty, które przeliczały się na punkty, jednocześnie uważając na rozmaite przeszkody. To, co się działo, zależało tylko od gracza. Wielu z nas zastanawiało się zawsze, dlaczego komputer w Hugo był nazywany komputerem multimedialnym. Wojciech Asiński odpowiedział, że nie ma pojęcia. Był to zwykły komputer, który był maksymalnie wyposażony. Jak ciężko było się dodzwonić do Hugo? Hugo miał oglądalność na poziomie 2,5 miliona włączonych odbiorników. Uznajmy nawet, że 10% z nich to dzieci, a 10% z nich próbowało się dodzwonić. Wychodzi 25 tysięcy telefonów. Tymczasem w grze udział brało od 6 do 8 osób. Dlaczego dzieci przed telewizorami były tak słabe w te gry? Z pewnością wielu z nas, gdyby na swoje komputery czy telefony zainstalowało teraz grę z serii Hugo, ukończyłoby ją bez większych problemów. Producenci programu byli bardzo często oskarżani o celowe wprowadzenie opóźnienia po to, by dzieci nie dostawały nagród. W rzeczywistości wyglądało to tak, że impuls, który przesyłano do studia, był odczytywany przez osobę przed komputerem, która naciskała wskazany przez nas przycisk. Należy jednak pamiętać, że Hugo było kręcone wiele lat temu i opóźnienia wynikały z uwarunkowań technicznych. Niesprawiedliwe końcówki. To, co było dla mnie najbardziej irytujące w programie, były ostatnie etapy gry, w którym wszystko zależało od szczęścia. Gracz mógł przejść przez wszystkie etapy idealnie, a w ostatnim etapie miał do wyboru 3 dźwignie i pozostawało mu 33% szans na zwycięstwo. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych filmach.